Piękna hortensja Polar Bear troszeczkę się e, przygięła pod wpływem deszczu i zrobiła się taka może trochę nieładna, dlatego będę chciała ją tutaj troszeczkę podeprzeć metalowymi podporami, żeby prezentowała się trochę lepiej. Czy mi się uda, jak to wyjdzie, nie wiem, ale zaraz tutaj spróbuję coś pokombinować. No cóż zrobić, proszę Państwa, tak to już jest, że deszcz i, i, i wiatr pokładają roślinki. Już tak mniej więcej dopasować, żeby nie było za daleko, ale też nie, nie, nie za blisko. Te podpory metalowe przygotował mąż i muszę powiedzieć, że są to naprawdę bardzo fajne podpory. Mają różną wysokość, są wyższe, są niższe i są świetne do podpierania roślin, zwłaszcza tych, które, tak jak na przykład hortensje, mają duże, wiechowate kwiaty, które bardzo szybko nasiąkają deszczem i oczywiście pokładają się, wyłamują się, więc właśnie dla takich roślin podpory są naprawdę idealne. W słoiczkach tydzień temu pokazywałam Państwu, jak ukorzeniam koleusy po lewej stronie i po prawej szałwię. Szałwia jeszcze korzeni nie wypuściła, ale koleusy już mają piękne korzonki. Tak więc wystarczył tydzień czasu, żeby mieć własne sadzonki. Ja jeszcze na razie nie będę przesadzała tych sadzonek do doniczek z ziemią. Poczekam, aż będą miały większe korzenie.
Połowa września, jesień, to może nie jest już najlepsza pora na przesadzanie bylin, które teraz kwitną. Jednak mam tutaj bardzo ciekawą odmianę niską, e, zaliczaną tak do średniej wysokości, bo osiąga, gdy kwiaty e, kwitną, tak sześćdziesiąt centymetrów, a tak naprawdę ma około czterdzieści. Jest to Rudbeckia Sankaching, bardzo fajna odmiana, bardzo ciekawa, nadaje się na obwódki, nadaje się do sadzenia do donic, dlatego ja tutaj będę chciała ją przeprowadzić, bo rośnie tutaj z wysokimi rudbekiami. Chciałabym utworzyć cały rząd i będzie ewidentnie przeszkadzała, ponieważ jest rośliną niską, więc pomyślałam, że może spróbowałabym ją przetransportować na nowe miejsce, na słoneczne, ciepłe, bo takie miejsce lubi, yy, jako obwódkę do liliowców. I też, i też tak zrobię. Ja nie zawsze, proszę Państwa, trzymam się sztywno zasad. Tak naprawdę to nieraz całą zimę przekopuję rośliny, jeżeli oczywiście nie ma mrozów. Gdy jest mróz, no to niestety siłą rzeczy się nie da. Dlatego przeprowadzę teraz po deszczach, po takich ulewniejszych deszczach. Myślę, że będzie jej się dobrze rosło. Tak wygląda ta bryła tej rudbeki. Tabliczka też idzie ze mną od razu. A tutaj zostawiam ziemię. Myślę, że posadzę ją tutaj, bo tutaj jest takie miejsce bardziej słoneczne i bardzo ciepłe. Nie wiem, wiem, że to też nie jest czas na dzielenie, absolutnie, ale może jednak dałaby się podzielić, bo widzę, że ma tutaj młode, młode, tak, sadzonki. Zaraz sprawdzę, czy to rzeczywiście no jest maleńka, bardzo malutka sadzonka, ale jest. Myślę, że da się podzielić. O, mamy już dwie duże kępy, ale wyraźnie widać, że te wszystkie to są odrębne sadzonki. Tu jest kolejna kępa. Może nawet tutaj dzięki temu będzie fajnie rosła i, i, i będę miała od razu tutaj obwódkę, delikatnie, żeby każda część miała jednak jakieś korzenie, bo bez korzeni nie ma sensu. I tą podzielę też od razu na chociaż przynajmniej dwie bryły. A, udało się tak. No tutaj jeszcze chyba się skuszę. No, widać wyraźnie, że tutaj każda ta to jest osobną sadzonką. A idą. No zobaczymy.
Tutaj jest ta maleńka, więc ta też byłoby szkoda. No i sadzę po kolei. Jest tutaj woda akurat, zaraz podleję. Rudbekię Sanka Ching najlepiej jest posadzić jako obwódkę, ale taką gęściejszą obwódkę, żeby po prostu od razu, yy, przynajmniej może nie od razu, ale chociaż w następnym roku już było widać, że, że tutaj właśnie rośnie e, ta piękna bylinka, niewysoka, bardzo ładna, taka słoneczna. I tak to tutaj wygląda. Ja podleję. Ziemia jest wilgotna, bo tak jak powiedziałam, wczoraj u nas padało przez cały dzień. Chwilami nawet dosyć intensywny deszcz, ale mimo wszystko jeszcze tutaj podleję, żeby się dobrze przyjęły. Jaśminowiec wonny, ten, który tak przepięknie kwitnie w czerwcu, ma białe, takie kremowe, piękne kwiaty pachnące. No i oczywiście perfumy jaśminowe. Ja teraz przycinam wilki. Dlaczego? Jest to już takie ostatnie strzyżenie, bo już w zasadzie tak naprawdę nie powinno się, ale gdy zima jest łagodna, a my z jakiegoś powodu musimy na przykład przyciąć rośliny zimozielone, to przycinamy. I często się zdarzało, że przycinałam też zimą. Ale takie krzewy wolę to zrobić teraz i mieć spokój. One już nie będą wyrastały, to znaczy wilki nie będą już tutaj wyrastały. Także jak się teraz poprzycina, to już będzie ładnie do wiosny. Taki sekator, proszę Państwa, to jest bardzo ułatwienie, jest bardzo wygodny, ponieważ przycina się właśnie te gałęzie, które są wysokie. Musiałabym korzystać z drabiny i zwykłego sekatora, a tymczasem można sobie właśnie w ten sposób tutaj pomóc. I to też jest bardzo ważne, że nie trzeba się wspinać wysoko. Jest regulacja, można krócej, można wyżej, w zależności od oczywiście potrzeby. Dobrze, myślę, że tutaj tyle wystarczy. To może tutaj jeszcze trochę. O, żeby już było tak jednakowo, jednakowa wysokość.